Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym czwartym odcinku, w czwartym dniu z rzędu Klubu X w 15 sezonie. W poprzednim odcinku był Red Bull Lipsk, tak, Lipsk, nie Salzburg, Lipsk. Więc jeśli coś nie wiedzieliście poprzedniego odcinka, to bardzo gorąco zachęcam, abyście go zobaczyli, bo już biliście... Ile wy tu biliście? Chyba muszę się szykować przed odcinkami. No, odcinek wrzuciłem tak 5,5 godziny temu, już jest 528 łapek w górę, czyli przebiliście już ten próg 422 i coś wam ostatnio za dobrze idzie z tymi łapkami, więc jeżeli tutaj będzie 600 łapek, to już w następnym dniu będzie kolejny odcinek, bo wam na serio za dobrze idzie. No i chyba 600 łapek w 24 godziny, znaczy po prostu nie wbijecie ich szybko. Nie to, żebym was podpuszczał. No ale dobra, przejdźmy do Legii Aha! Zawsze jak robię jakiś film o Legii Warszawa, to są hejty, bo ludzie nie lubią Legii Warszawa też. I są ludzie, którzy lubią. Jak powiem coś złego, to ci, którzy lubią, też mi dają łapki w dół. Więc nie dawajcie łap tylko za klub. Będę się starał być jak najbardziej naturalny, neutralny jak mogę. I sami chcieliście Legię Warszawa. To jest najbardziej lajkowany komentarz. A ja biorę zawsze najbardziej lajkowane komentarze, więc jak coś, to lajkujcie komentarze, nie dodawajcie swoich opcji, jeżeli już widzicie, że jakiś komentarz ma dużo lajków. Po prostu lajkujcie te komentarze. <clears throat> No i cóż, zaczynamy. Arvydas Andriuszkevičius. Może jakiś król Litwy. Swoją drogą pozdrawiam pewnego youtubera. I ten Litwin jest szybki. 87 biegu, przyspieszenie 80, kontrola piłki i dribbling 86, 85 na 66 overalla. To jest bardzo dużo. No ale wykończenie 55, główki 52, czyli tak ogólnie słabo, jeżeli chodzi. Czyli ten dribbling to jest jego najlepsza statystyka. Dobra, lecimy dalej. Michał Bartosz, prawy pomocnik. No on się nie wyróżnia z niczym nadzwyczajnym. 66 overall, 25 lat. Robert Bogusławski, 70 overalla i szybkość biegu 88, to jest bardzo dużo. Odbiór piłki 80, jak na 70 overall, to też jest dużo. Siła 82, czyli nie najgorzej. Filip Benesz, prawy obrońca ze Słowacji, 32 lata, 63 overalla, no nic ciekawego tutaj u niego. Tomasz Benesz, czyli jest Filip Benesz i Tomasz Benesz. Tutaj tym razem bramkarz, ciutkę młodszy, bo 25 lat, no i też on się nie wyróżnia nadzwyczajnym Marcin Błąd, czyli to może być może jakiś regen Pazdana czy coś takiego. Szybkość biegu <laughs> 93 na środkowym obrońcy, na pozycji środkowego obrońcy 93 szybkości biegu. Widział to ktoś kiedyś? No wątpię. Skoczność 90. A ile on ma przyspieszenia? 69, <laughs> hehe. Dobra, lecimy dalej. Łukasz Drozdowicz, 66 overall, 23 lata. No też się nie wyróżnia niczym nadzwyczajnym.
Martin Guba, kolejny Słowak. Tak, Słowak. Tym razem po raz kolejny bramkarz. No i tutaj 60 overalla. Thiago Guedes Almeida, 71 overalla, kontrola piłki 95, szybkość biegu 84, dribbling co? Ta kontrola piłki 95, serio? No i wykończenie 61. Nie wiem, dlaczego ci napastnicy tak mają mało wykończenia, a na przykład kontrolę piłki czy chociażby podania czasem mają naprawdę dobre, ale kontrola piłki 95 naprawdę dużo. Jakub Jóźwiak, środkowy pomocnik, 20 lat, 63 overalla, no nie wyróżnia się niczym nadzwyczajnym, aczkolwiek ma 20 lat dopiero, więc się jeszcze może naprawdę fajnie rozwinąć Jakub Jóźwiak. Ok, lecimy dalej. Radosław Karpieszuk, czyli kolejny solidny środkowy obrońca, no i tutaj znowu bardzo szybki środkowy obrońca, 87 pace'a, wślizg 81, siła 78, nie wyróżnia się niczym nadzwyczajnym, oprócz tej szybkości biegu i ewentualnej skoczności. Ile ty masz wzrostu? 1,77 m, dlatego może taka duża skoczność, nie wiem. Ok, lecimy dalej. Dalej Daniel Klimala, 64 overall, 24 lata, wykopy 80, no powiedzmy, że nie najgorszy. Szasza Krajnc, tym razem nie Słowak, a Słoweniec, 22 lata, czyli też stosunkowo młody, 64 overalla. No tak poza tym nic nadzwyczajnego. Adam Kujawa, 71 overalla, 28 lat, 82 kontrole piłki, 81 driblingu, czyli jakby poruszanie się jest jego najmocniejszą stroną. Dośrodkowania 64, no wykończenie 60, ale to jednak lewy pomocnik, 69 hehe podań, długie podania 77, czyli taki naprawdę solidny lewy pomocnik. Radosław Majecki, czyli najlepszy bramkarz chyba, tak mi się wydaje, że tak będzie. Legii Warszawa, 72 overalla, 31 lat, powiedzmy, że ok. Lewy obrońca Jakub Majewski, 67 overalla, 29 lat. Przyspieszenie 79, kontrola piłki 76. Tylko słabo, że w tych sześciu najlepszych statystykach nie ma żadnej statystyki defensywnej. Odbiór piłki 67, krycie 68, wślizg 63. Oleksandr Pylypczuk z Ukrainy. Tak swoją drogą ostatnio byłem na Wołyniu. Ogólnie trochę się zawiodłem na tym filmie. Ale jeżeli ktoś lubi filmy historyczne, no to może sobie zobaczyć. Zawsze to jakaś dodatkowa wiedza. Nawet jeżeli ktoś się nie interesuje historią, ale dobra, wracając do FIFA, Oleksandr Pylypczuk, banderowiec, dribbling 61, 81, jak na 64 overalla, nie ma najgorzej, kontrola piłki 76, jakaś zwinność no 70, wykończenie, o, wykończenie o dziwo duże jak na 64 overalla, bo 64 wykończenia, dobra. Mykola Pylypczuk, czyli tutaj jest Oleksandr Pylypczuk, a tu jest Mykola Pylypczuk, no i wczoraj było dwóch Beneszów, więc jakie wczoraj, wcześniej było dwóch Beneszów, więc może jakiś bracia, dwojga braci w Legii, jedni z Ukrainy, drugi ze Słowacji, ale dobra, wracając, 19 lat, 57, no powiedzmy, że jeszcze te 57 overall przy 19 lat może być. Załóżmy, że tak może być. No nie wyróżnia się niczym nadzwyczajnym. Ewentualnie jeżeli chodzi o atrybuty fizyczne, bo przyspieszenie, równowaga, szybkość biegu. To jeszcze kontrola piłki i dribbling. Dobra, nie najgorszy. Adam Ryczkowski kończy karierę. Patryk Sadlok, 33 lata, 65 overalla. No okej. Piotr Sandomierski, 20-latek, 58 overalla. Najlepsza statystyka to siła, 75, a tak poza tym nic ciekawego. Sebastian Szymański, 69, hehe, overalla, 32 lata i równowaga 89, dużo, podania 82, jak na 69 overalla, nie najgorzej, dribbling 77 też fajnie, wykończenie 75, chyba największe do tej pory w Legii Warszawa, kontrola piłki, dribbling też na fajnym poziomie, więc mi się wydaje, że fajnie by się nim tak grało. Arkadiusz Słowik 75 overalla, Arkadiusz Słowik, kontrola piłki 87, 85 driblingu, tak, jeszcze jakby miał być zwinność dużo, no zwinność 70 tylko, ale i tak nie ma najgorzej. Przyspieszenie 78, 84 szybkości biegu, czyli fajnie się nim na pewno musi poruszać. Ciekawe, czy ma 4 gwiazdki sztuczek. Jarosław Taszy, lewy pomocnik, 67 overalla, szybkość biegu 81, przyspieszenie 80. Długie podania 78, czyli jak na 67 overalla nie ma najgorzej. Okej, chyba przedostatni zawodnik, tak, dokładnie. W zasadzie już ostatni, Jacek Woźniak, 30 lat, 64 overalla, słabiutko, słabiutko. No i Beto da Silva tutaj już zawodnik wiekowy, czy nie można go przeskautować, czyli Arkadiusz Słowik i jeszcze jakiś tam wcześniej chyba Regen Pazdana, to są najlepsi zawodnicy Legii Warszawa, czyli dwie złote karty właśnie w Legii w roku 2031. A ja dziękuję wszystkim za uwagę, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo jak dobijecie 600 lajków, to na następny dzień pojawia się następny materiał. Nie to, że was nie wierzę, że dobijecie te 600 łapek, aczkolwiek no, może będę mieć <laughs> chociaż jeden dzień przerwy. No ale dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Też napiszcie swoją propozycję klubu w komentarzu. Jeżeli, nie wiem, już film ma tak, nie wiem, 2000 wyświetleń, 3 i jak widzicie, że tych komentarzy jest naprawdę dużo, to po prostu lajkujcie te komentarze, które były już wcześniej, bo biorę zawsze najbardziej lajkowany komentarz, czyli w tym przypadku na przykład tą Legię Warszawa, a ja w tym momencie się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i pa!